Jak wyglądały Pani początki z trychologią? Czy skąd się wzięła ta decyzja o tym, że Pani chce się zajmować tą dziedziną?
Tak naprawdę decyzja nie była moja, została mi podsunięta przez tatę, bo tata od 16 lat prowadzi właśnie pacjentki w zakresie medycyny estetycznej i również konsultuje różnego typu problemy dotyczące własnego wyglądu i zauważył takie zwiększone zapotrzebowanie i zwiększoną częstotliwość występowania problemów dotyczących włosów, właśnie związanych z ich przerzedzeniem, z ich nieprawidłową właściwością i on nie do końca potrafił te problemy zaadresować, bo wiadomo, że problem jest dużo bardziej skomplikowany niż tylko sama mezoterapia, która dawała efekty, ale wiadomo, że cały czas czuł, że jest w tym coś więcej.
Mhm.
A ponieważ tych pacjentek przybywało, no to podrzucił mi taki pomysł, żebym się zainteresowała, z czym to się w ogóle je i jak można by gdzieś tą ofertę gabinetową o ten sektor rozszerzyć. No i w zasadzie jak tak zaczęłam dłubać i grzebać i wchodzić coraz głębiej w temat, to się okazało, że zupełnie przepadłam, bo okazało się, że trychologia sama w sobie jest bardzo rozbudowaną dziedziną, która zakrawa o wiele specjalności medycznych i tutaj ta wiedza, którą trzeba posiąść, jest naprawdę ogromna. A ponieważ było to dla mnie fascynujące już gdzieś tam od samego początku, to faktycznie mocno wsiąkłam w temat i tak to się w zasadzie zaczęło od zdobywania wiedzy, od szukania tych metod zdobywania wiedzy i różnych szkoleń. No i potem poszliśmy dalej już w stronę tej inwestycji i finalnie tego, gdzie już jestem.
Okej, to tak w dużym skrócie to cieszę się, natomiast ja bym chciał to jeszcze, powiedzmy, że tak powiem, w szczegółach rozgraniczyć, tak? No bo rzeczywiście na pewno była ta niejako oddolna potrzeba rynku, którą zauważył Pani tata jako specjalista, że rzeczywiście przydałoby się taka specjalizacja w Waszej klinice, która by uzupełniła i odpowiedziała na potrzeby rynku, tak, na potrzeby Waszych klientów. I rzeczywiście Pani niejako znalazła tą trychologię i jakie były Pani pierwsze kroki, tak? No bo rzeczywiście trzeba było znaleźć szkolenie i tak dalej. Jak ta, powiedzmy, no jakby w szczegółach wyglądała ta droga Pani, czyli pierwsze to było szkolenie. Jakie szkolenie, jakie Pani wybrała?
Początkowo, jak wpisałam trychologia, to oczywiście była cała sekcja szkoleń online. I nawet na jedno się skusiłam, ono było takie po prostu w postaci slajdów gdzieś tam wrzuconych, jakiegoś testu. Totalnie nic się od niego nie dowiedziałam w zasadzie, na żadne moje pytania nie odpowiedziało, więc wiedziałam, że trzeba szukać dalej. I w zasadzie bardzo szybko mój wybór padł na trychopartnera jako takiego bardzo konkurencyjnego na rynku, który oferował niezwykle rozbudowane szkolenie, gdzie już mogłam wskoczyć też oczywiście w porozumieniu tutaj z Martyną, która za to odpowiada, na nieco wyższy poziom, bo ja jestem na studiach medycznych, które w zasadzie już kończę, więc te podstawy takie fizjologii organizmu, funkcjonowania pewnych procesów i tych takich podstaw chociaż działek medycznych mam już opanowane, więc dlatego wiedziałam, że chciałabym już od razu więcej.
Mhm.
Więc tutaj wskoczyłam na ten wyższy poziom i faktycznie jakby po 2 dniach takiego szkolenia głowa pękała w szwach i nie było to łatwe szkolenie.
Bo faktycznie wiedzy było dużo więcej niż się spodziewałam. Początkowo to faktycznie to tak można by powiedzieć, taka mezoterapia, no tam wypadanie włosów, jakieś niedobory, dieta i tyle. Natomiast no, jakby szereg diagnostycznych wskazówek, które możemy wyciągnąć z trichoskopii, jest naprawdę ogromny i już też na arenie międzynarodowej w zakresie takiej dermatologii specjalistycznej i rozpoznawania chorób również ogólnoustrojowych, to już jest ogromna dziedzina, więc tutaj no, dużo z tej wiedzy, z tego szkolenia mogłam po prostu sobie wziąć dla siebie i też wyszczególnić sobie, nad czym jeszcze muszę popracować.
Mhm.
To wskazało mi taką drogę do dalszego rozwoju, do wypunktowania takich słabych miejsc, w których mogłabym się jeszcze poprawić, w których brakuje mi jakiejś wiedzy, w której tą wiedzę chciałabym pogłębić, tak żeby móc po prostu, jak już zdecyduję się na rozpoczęcie trychologii, no bo wtedy zupełnie jeszcze nie myślałam o rozpoczynaniu jakiejś działalności, że jak już się zdecyduję, to żeby móc po prostu dostarczyć te usługi na jak najwyższym poziomie, żeby być w tym wszystkim też taka pewna i osadzona, bo to jednak jest praca z drugim człowiekiem i z jego zdrowiem, więc z tym jakby nie ma żartów, trzeba wziąć za to odpowiedzialność. Więc faktycznie to szkolenie było takim punktem startowym dla pogłębiania wiedzy i dla jej szukania również na własną rękę.
Mhm.
Oczywiście wszelka literatura trychologiczna w tamtym czasie dużo uboższa niż obecnie, teraz już tak no, z przyjemnością obserwuję te nowe źródła, które się pojawiają na rynku i które są taką wiarygodnym źródłem wiedzy medycznej. Na pewno studiowanie atlasów trichoskopii od A do Z i potem od nowa i znowu, i znowu, żeby wręcz na wyrywki umieć pewne rzeczy rozpoznawać. Tutaj bazy również artykułów medycznych. PubMed był bardzo pomocny w tym poszukiwaniu wiedzy, bo możemy po nią sięgnąć również z tych źródeł zagranicznych. Więc tutaj no już wiedziałam, czego jeszcze mi potrzeba. Potem zresztą do Trichopartnera wróciłam na kolejne dwa szkolenia z nowej oferty, które były też już podczas mojej działalności trychologicznej w gabinecie, ale takie ugruntowujące tą wiedzę, też kilka rzeczy jeszcze mogłam wyłapać, gdzie czegoś mi brakuje, więc to zawsze jest wartościowe, no bo w tej trychologii jednak musimy się cały czas rozwijać i cały czas kontynuować poszukiwania wiedzy i tych nowinek, które się pojawiają. Natomiast no, początek zdecydowanie to było szkolenie i potem dużo, dużo pracy na własną rękę.
Mhm. To po tym szkoleniu to jaki czas, no rzeczywiście, bo pani powiedziała, że rzeczywiście najpierw było to szkolenie, ale nie od razu pani otworzyła gabinet, nie od razu pani otworzyła te usługi. To czego potrzebowała pani do tego, żeby te usługi otworzyć u siebie? Kiedy pani była już gotowa i właśnie co pani dało takie potwierdzenie, okej, mogę startować z taką pewnością dla siebie i dla moich pacjentów?
Powiem szczerze, że ja jestem osobą dosyć niepewną swoich umiejętności i szczególnie przy wkraczaniu na taki nowy, nieznany teren, to byłam bardzo zachowawcza i mimo tego, że miałam duże wsparcie tutaj ze strony moich bliskich, którzy mówili mi, już wszystko na pewno umiesz, już wszystko wiesz, startuj, nie bój się i tak dalej. No i też gdzieś tam taką zaprawę ze studiów medycznych, jeżeli chodzi o bycie z pacjentem, to mamy ogromną, więc tutaj tego kontaktu z drugim człowiekiem na pewno się nie obawiałam.
Ale cały czas jeszcze było mi mało. Więc w zasadzie już zaczęłam gdzieś jakiś taki pierwszy research i poszukiwania wiedzy wcześniej, przed szkoleniem, na szkolenie, natomiast po szkoleniu gdzieś myślę, że około 3-4 miesiące jeszcze mi zajęło to takie upewnianie się i tej takiej stuprocentowej pewności nie nabyłam jakby przed rozpoczęciem, bo już wiedziałam, że mam takie 90% i więcej już nie będę w stanie, jakby nie pracując i nie zdobywając tych własnych doświadczeń. Tutaj ze strony Trichopartnera też otrzymałam takie duże wsparcie dotyczące tego, bo no jakby osoba szkoląca jest w stanie określić poziom, szczególnie po zadawanych pytaniach, po zadaniach, które mamy też, no bo to nie jest tylko suchy wykład, ale również trochę tej praktycznej wiedzy, trochę takiego quizowego sprawdzania, na ile się w tym poruszamy sprawnie.
Mhm.
Więc no była też w stanie określić mniej więcej jeszcze, czego mi brakuje i ile mi brakuje do tego, więc też to była taka siła, która mnie zachęcała, żebym już zaczęła działać, że już jestem gotowa. Więc jakby to wszystko tak się złożyło na to, że w końcu postanowiłam, dobra, zaczynamy. Na początku spokojnie, pierwszych gdzieś tam pacjentów, żeby się troszeczkę w tym upewniać, żeby spokojnie to gdzieś tam rozkręcać, nabywać tej pewności siebie i nabywać tego doświadczenia, które też było mi potem no, konieczne, żeby dalej tą wiedzę zdobywać, bo już w pewnym momencie dochodzi się do momentu, gdzie do takiego punktu, w którym już nie wiemy, czego jeszcze nie wiemy, dopóki nie zaczniemy tego stosować w praktyce. Więc to już trzeba jakby ten moment wyłapać, żeby też nie przytrzymywać się i nie hamować się zbyt długo.
Mhm. Mhm. A proszę mi powiedzieć, jeżeli chodzi o samo wdrożenie już powiedzmy, no bo rzeczywiście, żeby zacząć, no to trzeba startować, trzeba też mieć powiedzmy pewnego rodzaju wyposażenie, tak? Z czym pani startowała? Bo rozumiem, że to było jakby implementowane do te usługi do już istniejącej formuły państwa kliniki, tak? No ale no rzeczywiście przynajmniej no podstawowa rzecz, trichoskop trzeba mieć, tak? Czyli rozumiem, że trichoskop był. Co jeszcze? Czy po prostu wystartowała pani z trichoskopem? Czy coś jeszcze?
W zasadzie, ponieważ już to zaplecze gabinetowe było gotowe, więc tutaj o to nie musieliśmy się martwić, to naszą taką pierwszą inwestycją był trichoskop.
Mhm.
Szybko doszedł komputer, bo żeby ten obraz trichoskopu móc wydobyć, to musi być on wyświetlony na dobrym sprzęcie, żeby móc to też pacjentowi odpowiednio zaprezentować. I tak naprawdę z tym zaczęłam. Trichoskop oczywiście no, był taką największą inwestycją, ponieważ zdecydowaliśmy się na zakup porządnego sprzętu. Często jest taka chęć, żeby zaczynać zachowawczo, bo nie wiadomo, jak to się rozwinie, więc takim bardziej podstawowym sprzętem i tak dalej. No tutaj jednak po naradach zdecydowaliśmy się na pójście w stronę już tego profesjonalnego sprzętu, który będzie w stanie dostarczyć mi też tej wartości diagnostycznej, bo jednak ta różnica obrazu jest bardzo znaczna, więc mimo tego, że był to dosyć spory wydatek taki inwestycyjny, To jednak zdecydowaliśmy się na niego i z tego samego trichoskopu korzystam przez cały ten czas i ciesząc się po prostu tym, że faktycznie dało mi to dużą przewagę na samym początku, bo byłam w stanie po prostu lepiej zdiagnozować problem, bo byłam w stanie zobaczyć, co na tej skórze się faktycznie dzieje.
Mhm. Mhm. Minął rok, około roku, tak? Rzeczywiście, jak już pani powie, jak prowadzi pani te usługi w klinice, jak to wyglądało? Jak wyglądały początki? W sensie, no wiadomo, że trzeba rzeczywiście tę usługę z jednej strony rozpromować, z drugiej strony też niejako cały czas mi się wydaje trochę, że jest to taka usługa, na której jeszcze niektórzy nie zdają sobie sprawy, z czym się wiąże, tak naprawdę, na czym polega jeszcze ta dziedzina usług, więc no też trzeba by było w jakiś sposób też budować świadomość, tak? Czyli jak wyglądały te początki pozyskiwania klientów na tą usługę?
No, było mi ciężko, dlatego że wiedziałam, że chcę wkroczyć na media społecznościowe, ale no jakby nie byłam zapoznana z taką formą gdzieś tam autopromocji, promocji jakichś swoich usług. Wiadomo, że ta pierwsza niepewność się gdzieś tutaj wkradała. Natomiast faktycznie przemogłam się i główną taką akcją promocyjną to był faktycznie Instagram. Czyli tutaj jakby chciałam się zaprezentować od strony tej wiedzy, którą posiadam i tego, co mogę zaproponować jako taki dodatek do tego, co już gdzieś tam na rynku było ustalone.
Mhm.
Więc faktycznie, oczywiście później przyszła jeszcze podstrona internetowa, która została podpięta pod gabinet medycyny estetycznej, więc pacjenci zainteresowani konkretnie tym typem usług mogli się od razu przenieść na moją stronę i tam troszkę więcej poczytać o tym, co jestem w stanie im zaproponować. Więc faktycznie opisywałam to, jak wygląda konsultacja, czego mogą się spodziewać, jak długo trwa, bo zauważyłam też, wiadomo, że robimy pewien research rynkowy, czytamy opinie o innych gabinetach i też na tej podstawie bardzo łatwo jest wysnuć wnioski dla siebie, czego brakuje. O, <laughs> przepraszam. Czego brakuje, jeśli chodzi właśnie o to zapotrzebowanie. Więc widziałam, że najczęstszym takim powtarzającym się schematem było to, że konsultacja była za krótka, że nie wiedzą, dlaczego coś im zostało zalecone, dlaczego takie preparaty, a nie inne. One kosztują dużo pieniędzy i nie widzieli efektów, więc wiedziałam, że na tym chciałabym się skupić.
Mhm.
Czyli opisałam po prostu, jak taka konsultacja u mnie wygląda krok po kroku. Początkowo one były bardzo w ogóle przedłużone wręcz. Dopiero później udało mi się je tak skrócić takiej absolutnej pigułki wiedzy, którą pacjent potrzebuje na tym starcie swojej kuracji.
Mhm, mhm.
Natomiast i tak one trwają zazwyczaj gdzieś koło godziny. Tak? I pokazywałam po prostu po kolei, jakie elementy, czego mogą się spodziewać po tej konsultacji i co z niej wyciągną. I faktycznie to było głównie taki punkt, na którym się skupiłam zarówno początkowo na Instagramie, jak i na stronie internetowej, a później na Instagramie również rozpoczynałam przekazywanie też takiej wiedzy dotyczącej nie tylko samych usług trychologicznych, ale również ogólnie tego, co się wiąże ze zdrowiem naszych włosów. No to jest niestety nierozerwalnie połączone gdzieś z naszym organizmem i z jego funkcjonowaniem, z bardzo wieloma gdzieś tam działkami medycznymi. Więc no tutaj stopniowo gdzieś tak przemycałam różne treści I myślę, że tym też zbudowałam zaufanie pacjentów do siebie, bo faktycznie z czasem zaczęło przybywać ich coraz, coraz więcej.
A jak to wygląda obecnie, tak? Bo jak rozumiem, że rzeczywiście no to jest jedno źródło, które pani pozyskuje bezpośrednio jako trycholog zainteresowany, natomiast no rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, no też inicjatywa wyszła od pani taty, który niejako zarządza całą kliniką medycyny estetycznej i tam też są klienci, którzy, jak rozumiem, mogą być przekierowywani. Jak działa to w tych dwóch kanałach?
Tak naprawdę zupełnie bezproblemowo sobie to płynie równolegle, tak powiem.
Mhm.
Faktycznie, jeżeli chodzi o pozyskiwanie klientów, to sporo było szczególnie początkowo zainteresowanych jakby przy okazji zabiegów medycyny estetycznej również tą sprawą włosową, ale dosyć szybko też zauważyliśmy, że płynie to troszeczkę dwoma torami, tak? Bo bardzo często taką widzę, może też nie generalizując oczywiście, ale przy zabiegach medycyny estetycznej jest to bardziej usługa premium, która również później często te same pacjentki sięgają po takie metody zachowawcze jak przedłużanie włosów, takie metody uzupełniania włosów i tak dalej.
Mhm.
Natomiast praca już taka u podstaw, czyli z własnym organizmem, z fizjologią, z prawidłowym żywieniem, z naprawieniem spraw hormonalnych i tak dalej, czyli naprawdę jest krok po kroku, dosyć, dosyć dużo pracy to wymaga, żeby osiągnąć takie trwałe, porządne efekty. No to już tak nie do końca by się to zgadzało z ich wizją takich szybkich efektów, tak? Bo wiadomo, że tutaj jeżeli wypełnimy usta, to te efekty widzimy bardzo, bardzo szybko, niemal od razu.
Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli hodujemy włosy, to jednak musimy na nie trochę poczekać od tego pierwszego momentu wdrożenia jakichś zmian w życiu. Więc w zasadzie ja zaczęłam być już na tyle samodzielna i na tyle zaczęło mi to się rozwijać, tak dużo było pacjentów, że ten napływ ze strony tej działki medycyny estetycznej już obecnie nie jest dla mnie w ogóle jakby zauważalny.
Mhm. No, czyli to jest samodzielny biznes, aczkolwiek powiedzmy wiadomo, że też no jakby pacjenci też są zainteresowani i mogą przechodzić. A proszę mi powiedzieć, jak to wygląda teraz i jakby pani to powiedziała, podsumowała tą swoją inwestycję po takim roku funkcjonowania i ewentualnie poradziła swoim koleżankom po fachu, które być może teraz zastanawiają się nad tym, czy wdrożyć trychologię do swojego gabinetu, jak zacząć w ogóle i tak dalej, to co by pani im powiedziała na bazie swojego doświadczenia? Czy pani mogłaby powiedzmy przed czymś coś doradzić, przestrzec i tak dalej?
Myślę, że to nie jest łatwa dziedzina, że faktycznie nawet już patrząc po tych podstawach wiedzy, które miałam no, po 5 wówczas latach studiów, to jednak wciąż było mi mało i więc nie jest łatwo, ale warto. Ale warto, bo oczywiście trzeba lubić pracę z ludźmi i trzeba wiedzieć, że się z tym gdzieś tam odnajdziemy w tej pracy, tak? Natomiast jeżeli kontakt z drugim człowiekiem nie jest dla nas problemem i lubimy pomagać, chcemy to robić, czujemy gdzieś tam taką wewnętrzną potrzebę, to faktycznie jest to dziedzina, która daje ogrom satysfakcji Bo bardzo często zwracają się do nas z problemem kobiety, czy też mężczyźni, którzy no, mocno odczuwają to też emocjonalnie gdzieś tą utratę włosów, więc dajemy im takie wsparcie w tej kuracji również na tym poziomie właśnie emocjonalnym.
Mhm.
I te emocje, które pojawiają się w gabinecie, gdy już widzimy pierwsze efekty, są często naprawdę zaskakujące, bo nieraz byłam świadkiem łez, radości, że rośnie, że jest lepiej, że robimy postępy. Więc jest to na pewno dziedzina, która jest warta tego wysiłku, który w nią wkładamy. Więc tutaj naprawdę gorąco zachęcam do zajmowania się trychologią, ale na tym poziomie naprawdę odpowiedzialnym, bo ja jakby zauważyłam, że bardzo wielu moich pacjentów, szczególnie na początku, to były osoby, które już wcześniej gdzieś były u jakiegoś innego trychologa i jakby oczywiście moja oferta zachęciła ich do tego, żeby jeszcze raz spróbować, ale wielokrotnie byli mocno zniechęceni i przychodzili z taką rezerwą na zasadzie, no zobaczymy, co mi tu pani powie, ale jakby ja już nie jedno słyszałem, nie?
Mhm.
Na tej zasadzie, więc jakby oczywiście to jest coś, z czym trzeba się mierzyć, więc trzeba przede wszystkim mieć dobrze ugruntowaną tą wiedzę. Oczywiście wiadomo, że odsyłamy do specjalisty, lekarza z danej dziedziny, kiedy tylko widzimy jakieś nieprawidłowości, ale my te nieprawidłowości musimy wyłapać. Więc nierzadko jest tak, że ktoś po innej konsultacji przychodzi do mnie z wynikami badań, które wówczas przedstawił specjaliście, i no ja widzę coś już na pierwszy rzut oka, że coś po prostu, że widać jakąś przyczynę nieprawidłowości, że już nad czymś można by pracować, ale żadne zalecenia dalej nie poszły za tymi wynikami, czyli ktoś na nie spojrzał, nie potrafił ich przeanalizować. Więc to jakby są bardzo takie ważne rzeczy, żeby się w to zagłębiać, żeby tą swoją wiedzę pogłębiać w każdym zakresie i cały czas ją też w pewien sposób konfrontować. Czy to, co wiem, jest wystarczające, żeby zająć się tym pacjentem, bo przecież to nie jest nic złego, żeby powiedzieć, że jeszcze nie wiem, albo że skonsultuję się z kimś mądrzejszym i do pani wrócę z odpowiedzią. I też czasem tak robiłam, ale tu chodzi o to, że po prostu zajmujemy się kimś, kto może mieć jakieś problemy zdrowotne, a z tym już nie ma żartów, więc musimy być na to gotowi i nie podchodzić do tego, a to tylko włosy, zrobimy jakiś tam zabieg i będzie fajnie, tylko faktycznie podejść do tego odpowiedzialnie i wówczas pacjenci, jak widzą w nas taką ostoję swoją, że to wszystko będzie miało ręce i nogi i że gdzieś te podstawy takiej wiedzy i naukowe za tym wszystkim stoją, to też łatwiej przestrzegają tych zaleceń i wówczas ta praca z nimi jest dużo bardziej satysfakcjonująca. Więc myślę, że warto, ale no z taką pewną rezerwą i cały czas kontrolowaniem tych swoich umiejętności, żeby nie wejść w to za szybko i też komuś po prostu nie zrobić krzywdy, nie? Więc na pewno dużo, dużo wiedzy. Warto szukać tych sprawdzonych szkoleń online, to w ogóle można sobie odpuścić założenia, bo już też przez to przeszłam.
Mhm.
Szukać tych doświadczeń i też jeżeli chodzi o zakres tej oferty gabinetowej, przede wszystkim preparaty, na których pracujemy. To musi być coś, do czego mamy zaufanie i najlepiej wybierać nie jakąś taką niszową firmę, przynajmniej na początku, jeżeli nie wiemy, jak te produkty powinny działać, jeżeli nie mamy jeszcze doświadczenia, tylko postawić na coś sprawdzonego, co do czego będziemy mieli pewność, że zadziała tak, jak potrzebujemy tego, bo w ten sposób będziemy w stanie też przekonać pacjenta, że to jest odpowiedni tor kuracji. Natomiast też cały czas pamiętać, że jeżeli coś nie działa w tej kuracji, to zrobić krok wstecz, zastanowić się dlaczego, czy to, co stosuję, jest skuteczne. Bo jakby wielokrotnie jak zauważałam swoich pacjentów, którzy już wcześniej byli u kogoś, że oni byli niezadowoleni na przykład z zaoferowanej im kuracji, bo była po prostu nieskuteczna, bo szampon przeciwłupieżowy, który dostali, nie podziałał, tak? I nie było takiego ze strony specjalisty takiego właśnie spojrzenia na to z pewnej odległości i nie podziałało, czyli idźmy w coś innego, tak? Może te produkty nie są najlepsze i tak dalej, więc to zaufanie jakby do całej tej wiedzy i produktów i tego, na czym pracujemy gdzieś tam z tyłu, no musi być dosyć duże i myślę, że to na sam początek jest bardzo ważne, zanim gdzieś zaczniemy jakieś pierwsze eksperymenty.
Mhm. A jeżeli chodzi jeszcze o sam potencjał, bo wie pani, bo dziś powiedzmy w takim dosyć trudnym momencie rynkowym, niektórzy upatrują w trychologii jako takiej dziedzinie, która leży pomiędzy kosmetologią a medycyną, gdzie rzeczywiście jest to taka, można powiedzieć, usługa pierwszej potrzeby, no bo często rzeczywiście przychodzą osoby, które mają problem, a problem stoi w hierarchii potrzeb wyżej niż usługa kosmetyczna związana z upiększaniem, tak? Więc rzeczywiście jest większy potencjał i upatrują niektórzy to takiego rozwiązania na kryzys, tak? Czy rzeczywiście jak pani ocenia potencjał rynku, jeżeli chodzi o usługi trychologiczne?
Myślę, że rynek tutaj będzie bardzo chłonny, jeśli o to chodzi i że to zapotrzebowanie faktycznie jest duże i zainteresowanie też jest duże.
Mhm.
Łatwo jest zrazić do siebie klientów, no bo to jednak jest taka działka pomiędzy, tak? Czyli nie jesteśmy lekarzami, ale też nie jesteśmy typowo kosmetologami czy kosmetyczkami, jak to czasami się mówi, więc trochę musimy zaoferować wartościową wiedzę i z jednej, i z drugiej dziedziny, co nie jest łatwe.
Mhm.
Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o takich wykształconych trychologów, to zapotrzebowanie na pewno jest. Ja też widzę, że często spotykam się ze ścianą, bo nie mam do kogo odsyłać, kiedy u mnie już kalendarz jest w zupełności wypełniony, więc na pewno w obrębie gdzieś tego nawet danego miasta jesteśmy w stanie stworzyć bardzo wiele, wiele punktów takiej wysokiej jakości, gdzie one będą ze sobą dobrze współpracować. Więc myślę, że tutaj na pewno zapotrzebowanie jest dużo większe niż aktualna podaż, jeżeli chodzi o takie naprawdę wysokiej jakości usługi. Więc no tutaj warto myślę, na pewno gdzieś tam z pełną świadomością tych zagrożeń, które gdzieś tam się z tym wiążą i tego, że no jest to ogrom pracy, który musimy wykonać również samodzielnie, bo nikt nam nic tutaj na tacy nie poda. Natomiast myślę, że spokojnie jest miejsce dla nas wszystkich, jeżeli chodzi o te profesjonalne usługi.
No dla mnie największym takim potwierdzeniem tego, że rzeczywiście jest perspektywa, no jest fakt to, że pani powiedziała, że ma pani pełen kalendarz i nie wie pani do kogo już odsyłać, tak, rzeczywiście, więc to te dwie rzeczy, które pani powiedziała, jak niejako między słowami, no mnie naprawdę przekonują do tego, że rzeczywiście warto.
Tak.
<clears throat> I tak jak pani wielokrotnie tutaj podkreślała, co zacne, że rzeczywiście warto stawiać na tą wysoką jakość usług, bo to jest najlepsze rozwiązanie, jak w każdej zresztą dziedzinie. To bardzo pani dziękuję za tę rozmowę i no cóż, trzymam kciuki za rozwój biznesu, za powodzenia, za dalsze sukcesy i rozwój.
Już dziękuję. Bardzo dziękuję.